Marcin, e, gorąco po spotkaniu. Spadliśmy z elity, mimo że pozostawiliśmy dobre wrażenie, ale w tym ostatnim meczu czegoś nam niestety zabrakło.
O, dokładnie. Dobre wrażenie zrobiliśmy, ale ludzie będą pamiętać to, że, że spadliśmy i tak naprawdę strasznie mi tego, to, tego żal, bo przeciwnik był w naszym zasięgu bez dwóch zdań. Zdecydowało chyba ich doświadczenie na tym poziomie. Pewnie nie pierwszy raz grali mecz o utrzymanie i, i my gdzieś chęciami, zaangażowaniem, wolą walki, no nie starczyło to dzisiaj. No tyle.
No jeden jeden i sprawa była cały czas otwarta. E, w głowach pewnie było to, żeby tę sytuację dziś wykorzystać. No w pewnych momentach no, brakowało tych strzałów, no bo okazji, tak przynajmniej z wysokości trybun było, że można było wcześniej dziś uderzyć ten krążek. Czy te ręce drżały, czy, czy jednak szuka się lepszego rozwiązania?
A, no ciężko powiedzieć. No, um, wiedzieliśmy, że bramkarz Kazachstanu dobrze ustawia się do pierwszego strzału, więc może dlatego gdzieś podświadomie szukaliśmy podania gdzieś do boku, gdzieś jeszcze lepszej sytuacji, żeby go przemieścić, ale to fakt, za mało strzałów, za mało, za mało kotła pod bramką, e, e, gdzie, gdzie mogło się coś odbić, przypadkowo wpaść. Tak jak mówisz, za mało strzałów na pewno.
Słychać załamanie, ale chciałbym jeszcze zapytać o, o te zasłanianie bramkarza w tym turnieju. No chyba troszkę mało tego było, że, żeby przeszkadzać bramkarzowi. Taki, to, to był chyba taki mankament według mnie główny, że, że bramkarz dużo widział.
Dobre spostrzeżenie na pewno. E, co mogę powiedzieć? Ciężko strzelić teraz już bramkę z niebieskiej linii, jak bramkarz e, widzi, widzi wszystko, więc, więc brakło nam tej, te, tego takiego może schematu gry w tercji ataku, gdzie, gdzie zauważyłem inne drużyny na pamięć grały z jednego rogu do drugiego, do góry strzał. Nie wiem, no na pewno, na pewno staraliśmy się, było zaangażowanie, chcieliśmy strzelać te bramki, chcieliśmy wydrzeć to zwycięstwo, ale, ale z jedną bramką ciężko, ciężko o wygraną.
Patrząc na tabelę, na wyniki, no chyba trzeba jednak stwierdzić, mimo tych, tych chęci, tych, tych pochwał, że byliśmy najsłabszą drużyną w tej grupie na tym turnieju.
No, wyniki, wyniki mówią samo, wyniki mówią wszystko. Samą postawą, zaangażowaniem, no, punktów nie dają za to. E, trzeba zbierać punkty.
Powinniśmy lepsze, lepiej zagrać z Francją, lepiej zagrać z Kazachstanem i, i to wszystko.
Na twarzy widać trudy tego turnieju. E, to pokazuje, jaki, jaki to jest poziom. E, jakbyś to podsumował ten, ten turniej właśnie, jeśli chodzi o tą fizyczność, ten poziom i, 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 i cały jakby, jakby turniej, jeśli chodzi o ciężkość jego rozgrywania, bo intensywność jest duża na tym turnieju.
No, no dzisiaj jest wkurzenie, no to jestem niezadowolony w ogóle z, z, z wyniku, z siebie, ale uważam w sumie, że turniej wytrzymaliśmy fizycznie bardzo dobrze i, i byliśmy do niego dobrze przygotowani. Jedynie może to, to granie i, i ta mądrość grania na tym poziomie, do tego jeszcze musimy dopracować, popracować nad tym, grać częściej mecze z przeciwnikami lepszymi od nas.
Jesteś najbardziej doświadczonym zawodnikiem. Nie chcę tutaj żadnych e, deklaracji może na gorąco, ale czy chciałbyś jeszcze w przyszłym roku pomóc tej reprezentacji w walce o awans, czy, czy już jakieś myśli były po spotkaniu?
Ojej, tak na gorąco to oczywiście były różne myśli, ale na spokojnie, mam cele na przyszły sezon i, i na pewno będę starał się trzymać dobrą formę. Jeżeli trenerzy będą widzieć e, moją, e, potencjał we mnie, żeby pomóc reprezentacji, to, to niczego nie wykluczam.
Chciałem na koniec podziękować za walkę i myślę, że kibice też widzieli, jak oddawaliście serce, mimo że umiejętności przeciwnik miał troszkę lepsze.
Dziękuję bardzo za, za, za to podziękowania, ale wiemy, że, że liczyliście na coś więcej, tak i my, więc musimy to powtórzyć.
Dzięki. Oby nie za dwadzieścia dwa lata.
Na pewno, mam nadzieję, że nie. Dziękuję.
Dziękuję.